Rozdział drugi. Inicjalizacja trackera laserowego FARO Vantage. Zanim będzie można korzystać z trackera laserowego FARO Vantage, należy go najpierw zainicjalizować i skonfigurować na komputerze hosta. Jeśli czynności te nie zostały wykonane, proszę włączyć tracker laserowy za pomocą wyłącznika głównego M C U. Następnie rozpocznie się faza rozgrzewania trackera, która potrwa nawet do czterdziestu pięciu minut. Proszę otworzyć ustawienia sieciowe komputera hosta. Przykładowo w Windows siedem znajdują się one pod Start, panel sterowania, centrum sieci i udostępniania. Proszę otworzyć Zmień ustawienia adaptera. Tutaj znajduje się połączenie sieciowe LAN podłączone do trackera laserowego. Proszę kliknąć Właściwości. Następnie wybrać protokół internetowy T C P I P i również tutaj kliknąć przycisk Właściwości. W górnej części okna właściwości proszę wybrać Użyj następującego adresu I P. Teraz wystarczy już tylko wprowadzić adres I P, na przykład sto dwadzieścia osiem, sto dwadzieścia osiem, sto dwadzieścia osiem, dziewięćdziesiąt dziewięć i zatwierdzić OK. Można używać każdego dostępnego adresu I P z tego samego zakresu I P, oprócz sto dwadzieścia osiem, sto dwadzieścia osiem, sto dwadzieścia osiem, sto, ponieważ ten adres jest przypisany na stałe do trackera laserowego. Po potwierdzeniu tracker laserowy spróbuje nawiązać połączenie z komputerem hosta. Po połączeniu trackera laserowego z komputerem hosta i uruchomieniu oprogramowania rozpocznie się proces inicjalizacji. Gdy tracker laserowy zostanie podłączony, pojawi się automatyczne okno inicjalizacji. Kontrole uruchamiania związane z konfiguracją trackera laserowego zostaną przeprowadzone automatycznie po potwierdzeniu w ciągu kilku minut.